Kamerzysta sobie poszedł. E, powiedział, że ma wyjebane na... Tutaj mam patrzeć? Nie. Tutaj? Tak. Chyba tutaj. E, I dobra, i gówno, kto go potrzebuje, będę sam kręcił. Jest bardzo ciężkie. E, przyszła do mnie raz e, ze swoim chomikiem dziewczynka i powiedziała, że ona ma chomika i daje mu klocki. I z tymi klockami, że w sensie nie, że robi ten, tylko robi mu domek z klocków i całe osiedle z klocków i mówi, chomik nie chce się bawić. Ja mówię, nie kupuj w ogóle Lego, kupuj mu te tańsze klocki, jakieś Kobi, czy jak to tam się nazywa. Dlatego, że chomik ma wyjebane tak czy inaczej, jego nie obchodzi. Chomiki mają gdzieś, nie kupujcie chomika. Jak chcecie, żeby zwierzak docenił wasze klocki Lego, to kupcie szympansa. Szympans doceni.